Siemane maneczko, ja jestem Manoyek, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. No i słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj był chyba najbardziej szalony dzień w mojej historii grania w Brawl Stars. Najpierw od rana czekałem na update, update'u nie było, nagle okazało się przed 14, że update wyszedł. Ja szybko się zebrałem, nagrałem odcinek, okazało się, że dość szybko trafiłem nową postać, czyli Bea. Odcinek, jak ją zdobyłem, znajdziecie tutaj w takim wyskakującym okienku, tam też jest konkurs, że jeżeli zostawicie dużo łapek, to będę robił wielki opening max, dużo megaboxów kupię, więc wejdźcie tam chociaż zostawić łapkę. Tutaj też zresztą możecie. Zachęcam, zachęcam, może zliczę, ale wydaje mi się, że będziecie na tyle ze mnie dumni dzisiaj, że i tak te łapki zostawicie. Będę wdzięczny. Później, po 15, gdzieś nawet przed 16, odpaliłem live'a, na którym pomyślałem sobie, że wbiję Bea na 500 pucharków. I okazało się to na początku być bardzo, ale to bardzo trudne. Zaprosiłem do wspólnej gry Karczmę, którego bardzo pozdrawiam, bardzo dziękuję, link do jego kanału znajdziecie w opisie. No i sobie graliśmy, graliśmy, okazało się, że faktycznie na Bea się ciężko gra, zwłaszcza na pierwszej mocy. Bo postanowiłem, że skoro wychodzi max niedługo, a ja mam jeszcze 120 skrzynek zaoszczędzonych, no to nie będę maksował Bea, tylko poczekam, aż wyjdzie max i wtedy sobie wymaksuję przy okazji Bea. Całkiem to logiczne. Więc challenge był taki, żeby wbić na streamie 500 pucharków na Bea na pierwszej mocy. Zazwyczaj, nie wiem, jak biłem Ems czy coś, to takie rzeczy robiło się w 2 godziny. Tutaj siedziałem 4. Ale moi drodzy, jak widzicie już po tytule, nagle, jak wbiłem, nie wiem, 230 pucharków, okazało się, że jestem top 9 Polski. I że niedużo mi wcale brakuje do top 1, czy tam do 5 przynajmniej. No i wtedy sobie pomyślałem, że bardzo chciałbym wbić top 5. Później pomyślałem, że bardzo chciałbym wbić top 3. No i się okazało, że wbiłem top 3. Przez bardzo długi czas byłem top 2 Polski, ale koniec końców przed ostatnią grą, czyli przed wbiciem 500 pucharków na Bea, byłem top 1. Byłem pierwszą osobą w Polsce, która miała tyle pucharków na tej postaci. Później zagraliśmy mecz, byliśmy drudzy, no kolega mistrzu był pierwszy, więc to on zajął pierwsze miejsce, ja zająłem drugie, ale w sumie wbiliśmy w tym samym czasie jako pierwsi w Polsce 500 pucharków na Bea, więc myślę, że mogę się cieszyć. Do tego byłem w drugiej 50 top 100 świata, więc byłem w top 100 na świecie. Powiem wam szczerze, nigdy nie myślałem, że to może mi sprawić tyle przyjemności, ale ten live i to wbijanie tych pucharków było tak przyjemne i tak fajną zabawą, tak stresującą, że kompletnie bym się nie spodziewał. W tym momencie, jak nagrywam, czyli przed 22, live'a skończyłem gdzieś koło 20, jestem dalej w top 5, no ale ja już oczywiście nie wbijam tutaj. Fame bardzo dużo zdobył, mistrz też coś tam jeszcze pograł, więc zdobył więcej pucharków. Tutaj macie screenka, jak zaraz po zdobyciu tych 500 pucharków top 1 i top 2 Polski, czyli ja i mistrzu właśnie, i mistrz. Zagraliśmy sobie razem jeden meczyk i bardzo było miło, więc ciebie również pozdrawiam. Bardzo było ciekawie, naprawdę. Tak więc, jeżeli jesteście ze mnie dumni, zejdźcie teraz na dół, kliknijcie czerwony przycisk subskrypcji, tak żeby był szary i dzwoneczek, żeby zawsze mieć powiadomienia. Odcinki są codziennie, więc zapraszam. Do tego dzisiaj odcinek padł o 6:30, jak za starych dobrych czasów. Dajcie znać, czy chcielibyście częściej odcinki o 6:30. Ja jestem otwarty na propozycje tutaj albo tutaj wyskoczy wam ankietka, więc zapraszam. Ale jeszcze dalej się stresuję, chociaż to już dawno temu było. Zapraszam jeszcze na moje live na Facebooku, tylko tam takie emocje, link w opisie. Dzisiaj również będzie pewnie koło 17 Albo 16. Wpadajcie! Dobra, kochani, więc udało mi się namówić tutaj naszego karczmę, z którym właśnie wbijałem wszystkie te pucharki. Tak, no, w sumie prawie wszystkie, ale większość właśnie z karczmą wbijałem. No i udało mi się go namówić, więc zobaczymy, jak teraz pójdzie. Powiem wam, że tak, no Bea jest bardzo, ale to bardzo ciężką postacią do grania. Tutaj zagramy w sumie dwoma Piperkami. Jego troszkę lepsza jest Piperka niż moja, bo no jego Piperka, wiecie, ma troszeczkę więcej życia, ma większe szanse na ucieczkę, bo tak naprawdę moja Bea nie ma żadnej ucieczki. Jeżeli, no nie traf... No dobra, nie wiem, czy to ma sens, co teraz robimy. Jeżeli ktoś tam was wejdzie, wy nie macie jak uciec. Jedyne co to macie, to spowalnianie. Ale jak widzicie, tutaj naprawdę jest bardzo ciężko, jeżeli chodzi o życie. I nawet nie wiem, czy teraz nie padnę, bo po prostu tak, bo po prostu tak. Więc tak jak mówię, no jest bardzo słaba na pierwszej mocy. Przypominam, nie wiem, jak jest na 10. mocy, bo nie grałem nigdy Bea na 10. mocy, ale na pierwszej mocy ma bardzo mało życia, ma bardzo mało ataku. No i wszystko zależy tak naprawdę od mapek. Wcześniej graliśmy, znaczy teraz graliśmy w sumie. Wcześniej wbijaliśmy te pucharki na mapce, w której były te roboty. O Jezus. Na mapce, w której były roboty! No właśnie. Na mapce, w której były roboty z Power Cube'ami, tutaj na potkach wydaje mi się, że to będzie ultra ciężkie wygrać, zwłaszcza takim zestawieniem. Ale z pewnością jest to postać ultra ciekawa, bardzo mi się podoba w sumie ta mechanika. Fajnie, że mamy kolejnego snajpera, czymś, co możecie, wiecie, bardziej potrenować, bardziej poskilować, żeby potrafiać. Ja wam powiem szczerze, byłem bardzo zaskoczony, jeżeli chodzi o moje celowanie w tamtym meczu, ale tutaj jestem zaskoczony jeżeli chodzi o celowanie karczmy, to celowanie jest naprawdę nie za dobre. Oj, nie widziałem tamtej Pipery. Dobra, po prostu ucieknę, bo no, nie jest zbyt ciekawie w tym wszystkim, niestety, kochani. O nie, Pipera znowu! Pipera mamy na hita! Powiem wam tak, no gdybyśmy na tej mapce wbijali top 1 Polski, no nie wbiłbym. Jestem 100% pewny, że na tej mapce nie udałoby mi się wbić top 1, bo Bea jest po prostu za słaba jak na tą mapkę. Ale wygram dzisiaj. Dobra, mamy potkę. To akurat plus. To akurat plus. Karczma, myślę, że karczma jest lepszy na to potkę. No nie wiem, nie wiem, szczerze powiedziawszy. Trafiłem? Nie trafiłem. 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 Dobra, udało nam się bardzo ładnie. Ja teraz sobie wezmę potkę. Dobra, to może być ta gierka, w której w końcu coś wygramy. O ile odważą się i wyjdą z krzaków. A pewnie nie wyjdą. Ale no nic, spróbujemy. Spróbuję tutaj w tych krzakach coś podziałać. Ale z tego, co mi się wydaje, nikogo tutaj nie ma. Faktycznie, Karczma tam kogoś pokonał. Karczma, daj jeszcze mi też coś pokonać. Proszę, daj chociaż zobaczyć przeciwników. Gdzie są przeciwnicy? A tutaj. O, 7 masz. Trafiłem. Brawo, brawo, brawo. Więc jak widzicie, Da się czasem coś wygrać, ale tak jak mówię, im więcej power cube'ów macie, tym gra Bea staje się dużo bardziej przyjemna. Na początku z tak małą ilością życia i małym atakiem jest to dość ciężkie. Okej, teraz karczma weźmy sobie powerka, więc akurat wydaje mi się być całkiem ciekawym. Trafiłem go tym power atakiem, ale to chyba tyle, ile będę w stanie go tutaj zaatakować. Spowolniłem go jeszcze tam, więc nie będzie w stanie uciec, niestety. Trafiłem go, dobra. Mamy to. Czy to może być druga wygrana? Może być, ale nie musi, tutaj jest dużo krzaków. O, trafiłem też Pipera. Trafiłem ją, nie, to nie jest Pipera, tylko trafiłem też kolejnego tutaj. Niestety, ale nie mam ataku, niestety mam bardzo mało ataku. Obiłem tam bardzo mocno, spowolniłem nawet go, ale tutaj będzie ult, oj. Karczma trochę spanikował, że dostanie tego hita. To było bardzo ciężkie do wygrania, ale cieszę się. Cieszę się, że zagraliśmy, cieszę się, że wygraliśmy. Dzięki Karczmy raz jeszcze za pomoc. Udało mi się nie stracić za dużo, więc zostałem na równo 500 pucharków. I na tym myślę, że zakończymy tą świetną zabawę. Powiem wam szczerze, nigdy nie myślałem, że wbijanie tak, wiecie, tak na szybko, tak się staranie w tej grze będzie czymś. Ja zawsze Brawl Stars traktowałem tak, wiecie, jako po prostu dobrą zabawę. Na live'ach bardzo lubię grać w Brawl Stars, bo mogę sobie pograć z wami, bardzo często gram z widzami, więc zapraszam was na live'y. I po prostu ta gra sprawia mi przyjemność, ale nigdy nie myślałem, że mogę czuć się spocony w tej grze. A wbijając tą postać na top 1 w Polsce, czułem się spocony i naprawdę jestem dumny z tego, jak dzisiaj grałem. No, ale jak mówiłem, fajnie się naprawdę bawiłem. A jeżeli mowa już o zabawie, to myślę, że nowy tryb jest całkiem zabawny. Pograłem w nim tak naprawdę tylko tyle, co w poprzednim odcinku, ale przynajmniej wydawał mi się być całkiem, całkiem śmieszny. Czy ja mogę tutaj im to zniszczyć? Ej, mogę. Okej, no i mamy już ich prezent, tutaj jeszcze ich podtrzymam z dala od nas. To się udało, więc pierwszy prezent wyszedł, już chyba wiecie, jakimi postaciami opłaca się tutaj grać. Ten tryb wydaje się naprawdę być całkiem, całkiem zabawny. Nie powiem, że nie. Wydaje się być naprawdę spoko i wydaje mi się, że jest spoko. Zwłaszcza jak macie w ekipie Poco. <laughs> Czy to jest śmieszne, czy trochę cringe? Może być trochę cringe, ale no co zrobisz? Nie wiem, dajcie znać, co myślicie o tym trybie. Moim zdaniem jest dość zabawny, ale no ja mam lekki problem w tym momencie, bo padłem. No i ogólnie jest taki problem, że zabrali nam w tym momencie prezent, a zanim moi koledzy się odrodzą, to chyba jeszcze trochę potrwa, co? A, oni też wzięli prezent. No dobra. A, tu jest prezent! Bierz prezent i uciekajmy. Bronię cię, sorry. O nie. O nie, tutaj był prezent przez cały ten czas. Udało mi się to zrobić. Nie trafiłem! Rough Blade strzel! Strzelił! Mamy to. Drugi punkt. I wygraliśmy. Ale fart! Więc tak jak mówiłem, naprawdę jest to całkiem zabawny tryb. Jestem ciekaw, co wy o tym myślicie. Podobno też istnieje błąd, w którym jak przegracie, to was respi jakby na górze, ale to chyba nie o to chodziło. Więc to chyba nie o to chodziło akurat. A może i o to? Nie wiem, ale wiem, że jest jakiś błąd. Czytałem na Reddicie, że jest jakiś tam błąd, nawet nie wgłębiałem się zbytnio, w jaki to jest błąd i o co w tym całym błędzie chodzi. No ale to jest dość ciekawe na pewno, więc jeżeli wiecie, co to za błąd, to napiszcie mi w komentarzu, ja chętnie, chętnie o tym przeczytam.
Bum! Nie trafiłem, dobra, ale mamy prezent u siebie, <laughs> więc to akurat spoko. A, bo tutaj nie ma czegoś takiego, tylko on po prostu mógł sobie od razu wejść po nasz prezent, okej. Ale dość łatwo i dość łagodnie go sobie tutaj odrobiliśmy, znaczy odrobiliśmy, go rozwaliliśmy, że tak to powiem tutaj ładnie. Okej, ja zużyłem ulta po raz kolejny. Sorry, tam są krzaki. Okej, to akurat spoko. I wydaje mi się, że na przykład na postać taką jak Frank, to może być całkiem niezły tryb na wbijanie pucharków, co? Naprawdę, to wydaje się być jak idealny wbijacz pucharków dla postaci typu właśnie Frank. A tutaj leci ich prezent. I został wrzucony. I wygrywamy. Ej, ten sorry jest naprawdę dobry. Ale to znowu ja zostałem gwiazdą gry. I to pewnie nie bez przyczyny. Bardzo mi się to podoba. Jak widzicie, Karczma pokazywałem, że musicie zostawić łapkę w górę pod tym filmem. I ja popieram. A do tego bardzo wam wszystkim dziękuję. Emocje jeszcze ze mnie nie opadły. Fajnie być w czymś top 1, nawet jeżeli to nie jest do końca moja zasługa i nawet jeżeli jestem totalnym botem i pajacem, <laughs> to i tak bardzo fajnie się bawiłem. Myślę, że ludzie na streamie również się bardzo fajnie bawili, więc dziękuję wszystkim, którzy ze mną to towarzyszyli. Nie umiem jeszcze mówić. Zaraz się popłaczę. Ale jestem top 1 na świecie, dajcie znać, nie na świecie, w Polsce. Dajcie znać, czy chcecie odcinki o 6:30. No i co? Już za 2 dni wychodzi Max. W sumie to w sobotę. W sobotę wychodzi Max, znowu będzie wielkie polowanie. Być może znowu będę top 1 w Polsce. Zobaczymy. A ja teraz już będę się z wami żegnał. Łapki, suby, dzwoneczki. Tutaj macie dwa fajne filmy. Tutaj macie film, w którym wylosowałem właśnie B, a tutaj jakiś losowy dla was. Więc jeżeli chcecie, to zobaczcie, macie też tutaj subskrypcję. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa!